Radosław Barczak, BenQ.DELTA esports.com, PGA 2009. Jesteśmy po pierwszym meczu z Equality w drabince WB. Mecz skończył się dużą przewagą naszych zawodników. THS, powiedz mi, jak było? Czy to było naprawdę bardzo prosty i bardzo łatwy mecz, tak jakby mogło się wydawać po wyniku, czy było trochę ciężej?
No, szczerze mówiąc, to było łatwe spotkanie. Zagraliśmy bardzo pewnie, wygraliśmy pierwszą połowę 14-1. Początek drugiej połowy może był taki trochę nienerwowy może, ale brakowało tam nam tych dwóch rund i zagraliśmy trochę tak za bardzo pewnie, może troszkę zlekceważyliśmy przeciwnika. No ale ogarnęliśmy się, przegraliśmy 5 rund bodajże, później dwie padły naszym łupem i cały mecz wygraliśmy 16-6, czyli bardzo dobry wynik, ale no ciężko na razie coś mówić przed kolejnym spotkaniem, bo to był raczej przeciwnik, można powiedzieć, o klasę niższy niż kolejny zespół, czyli PGS lub Universal Soldiers. No i nie wiem, no zobaczymy, jak to będzie przed kolejnym meczem.
Jasne, aktualnie w drabince WB PGS walczy z US, walczą na mapie Inferno. Z tego, co widziałem, to PGS leciutko wygrywa, czy nawet trochę mocniej niż leciutko.
Pierwszą połowę PGS przegrał jedną rundą, ale w drugiej już tam, wydaje mi się, kontrolują sytuację i pewnie raczej wygrają to spotkanie już bez większych problemów.
Czyli generalnie na 80% mierzycie się z PGS.
Tak.
Powiedz mi, jak wyglądały wasze przygotowania ostatnie przez 2 tygodnie?
Szczerze mówiąc, nie mieliśmy praktycznie żadnych przygotowań, głównie z powodu tego, że się przeprowadziłem do Krakowa i nie miałem dostępu do internetu. Trenowaliśmy raptem 3 dni po, nie wiem, 3-4 godzinki maksymalnie, więc no, ciężko mówić tu o jakimś przygotowaniu zespołem. Jedynie co to indywidualnie tam reszta, mam nadzieję, że będzie nadrabiała troszkę braki u mnie, ale no nie wiem, no ciężko powiedzieć tak naprawdę, jak to wypali. Czy może akurat mniejsza ilość treningu pozwoli nam na przykład lepiej zagrać, niż kiedy trenowaliśmy sporo, sporo czasu. No i no nie wiem, ciężko mówić teraz.
Co 2 tygodnie odbywają się teraz turnieje. Jest taki okres, co 2 tygodnie najpierw było WCG, później była Liga Cybersport i teraz już ostatni turniej w tym roku, czyli PGA 2009. Gdybyś tak w trzech słowach mógł powiedzieć, który z tych turniejów Ci się najbardziej podobał? Okiem gracza oczywiście.
Na razie nie mogę jeszcze coś tak dużo powiedzieć o Allegrze, bo dopiero graliśmy jeden mecz, jesteśmy tu, nie wiem, półtorej godziny, ale Allegra wydaje się być dobrze zorganizowanym turniejem. Jesteśmy oddzieleni w strefie, jest raczej cisza tam, znaczy może nie cisza, dużo ludzi jest przede wszystkim, nie wiem, PGA ma i Poznań ma to w sobie, że nie wiem, można zobaczyć dookoła, ile tu jest ludzi, no i spora, największa chyba publika tu jest, jeśli chodzi o Counter Strike'a.
No nie wiem, WCG i Heja było raczej niedosyt był po tych imprezach, tak patrząc okiem gracza. No a tutaj zapowiada się na razie, że będzie wszystko ok i chyba do tej pory, co mogę powiedzieć, to Allegra wydaje się najlepszym turniejem z tych trzech, z dwóch ostatnich, no i trzeci teraz jest.
Słuchaj, z tego co wiem, szykują się zmiany, a raczej może zaistnieć taka sytuacja. Czy mógłbyś coś powiedzieć, czy jednak wolałbyś, czy na razie jednak nic nie zostało postanowione i wolałbyś tej sprawy nie komentować?
Na razie koncentrujemy się na tym turnieju, o jakichkolwiek zmianach to będziemy dyskutować dopiero po zakończeniu tej imprezy. Tak naprawdę będzie taki okres bez grania, praktycznie wtedy będziemy mieli czas na przemyślenie. Nie wiem, osoby pewne muszą się zadeklarować, czy chcą grać dalej po tym turnieju, no i wszystko wyjdzie za, nie wiem, kilka tygodni dopiero, w jakim składzie będziemy grali, czy w ogóle będziemy grali, no i wtedy zobaczymy dopiero. Na razie no, nie mogę nic <laughs> powiedzieć więcej, bo sam nie jestem w stanie powiedzieć, nie wiem, jak to będzie wyglądało za kilka tygodni, czy dni, czy miesięcy.
Jasne. Ostatnie kilka słów.
No i oczywiście zapraszamy na naszą stronę benqdeltaesports.com. Pozdrawiam naszych sponsorów, bez których tutaj nie mielibyśmy możliwości, czyli firmę BenQ, Plantronics oraz Icon 7. No i zapraszamy wszystkich ludzi do kibicowania nam.
Dzięki wielkie.